Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider Underworld. Dzisiaj witamy się właściwie po raz ostatni w tym Tomb Raiderze. Dzisiaj zakończymy sobie go. Ja się osobiście cieszę z tego powodu, bo już mnie zaczyna męczyć ten Tomb Raider. Jesteśmy na Morzu Arktycznym. Przybyliśmy się dostać tutaj do Helheimu. I tak, tutaj jak widzicie są takie posągi wikingów czy czegoś tam. I w każdym z tych posągów jest takie cosik do pociągania. O, zaraz wam pokażę. O, tutaj jest. I pociągnięcie takiego cosia, że tak powiem, odblokowuje nam łańcuch. Czyli, że ręce tego pana, to znaczy ten pan unosi ręce z tym mieczem, a ten miecz blokuje łańcuch. I ten łańcuch, jakby to powiedzieć, jest wolny. Ja dopiero co wstałem, więc mam nadzieję, że nie obrazicie się, jak zjem teraz śniadanie. No i kolejne. Sorki, to mój telefon. Okay. Chyba są cztery takie cosie do pociągania. W tym morzu są również rekiny. No one są o wiele agresywniejsze niż te rekiny, które spotykaliśmy w Tajlandii czy na Morzu Śródziemnym. Ten miecz chyba jest do góry. Nie czterem, tylko trzech trzeba tak zrobić. Z tym trzecim jest troszeczkę problemów. Można tu się zaciąć, co prawda, ale to nie jest to jakiś wielki problem, gdyż na dnie, widzicie, są takie zębatki wielkie. Lara może je podnieść mocą Tora. Podnosi. I wcale nie trzeba się tak bardzo główkować, gdzie trzeba włożyć te zębatki, gdyż no tutaj jest miejsce na jedną z nich, a wyżej jest na drugą. Po co to robimy? <clears throat> Odblokowujemy te łańcuchy i w ogóle wszystko. A po to, żeby dostać się do Helheimu. Do mamy. <laughs> I tu mamy kolejną zębatkę. To znaczy kolejne miejsce do włożenia zębatki.
Co prawda jestem zmęczony z powodu, że zaczęła się <laughs> szkoła. Już jest po pierwszym tygodniu właściwie. A to może bardzo... O kurde, widzicie rekin. Czekajcie sekundkę. Okej, już jestem z powrotem. O czym to ja mówiłem? Aha, o szkole. Że już jest po pierwszym tygodniu. No i że wymęczył mnie ten tydzień. Chociaż to dopiero początek szkoły. No. Jak na jednej kupce się uzbierały te rekiny. Dobra, nieważne. Musimy dostać się do Helheimu. A żeby do niego się dostać, musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie zbierać takie cosie. Takich czerwonych cosiów jest 4. Dwa są po jednej stronie, a jeden jest tutaj. I jeden był na powierzchni. Tutaj dobrze jeden z użytkowników zobaczył, że Lara powinna dednąć, skoro pływa po takiej lodowatej wodzie. Bo co prawda nie ma na sobie jakiegoś takiego, kurde, skafandra. Kurde, co ja tu mam zrobić? Aha. Takiego skafandra. Co by ją chronił przed mrozem. No nie wiem, czy takie skafandry nawet istnieją. Ale jeśli tak, to na pewno Lara teraz takiego skafandra na sobie nie ma. Ale jak pamiętacie, w Tomb Raider 3 bodajże na Antarktydzie to Lara pływała w tym morzu prawie w kurteczce. Jeszcze był taki level w Tomb Raider 2. Chyba... Nie wiem dokładnie już gdzie, ale też było zimno i mroźno w ogóle. A Lara biegała w krótkich spodenkach, więc nasza Lara jest odporna na jakiekolwiek mrozy. Niestraszne są jej.
Wytrzyma każdą srogą zimę. No, spójrzcie. Lara w ogóle jak jest w tej wodzie lodowatej, to też nie ma nic na ręce. No to może zmarznąć. Okej, tu jest woda, to tutaj już spadniemy sobie do wody ładnie. Okej, już mamy dwa bodajże takie. To się w ogóle... Ekwipunek. Apteczki, kamień Helheimu. Kamień mocy Helheim. Okej, to są te dwa kamienie. To mamy. Jeszcze zostały nam, kurde, do znalezienia dwa. Jak się tutaj nurkuje. Wiele osób ma problemy tutaj z nurkowaniem. <laughs> Nie wiem czemu. I płyniemy po kolejne kamienie Helheimu. Chodź tu. Lara. Chodź tu, chodź. Widzicie, jaki agresywny. Agresywne te rekiny są w tym morzu. Atakują bez uprzedzenia. O, patrzcie. Dinozaur tutaj był. Sądząc po kościach wielkich. Co ostatnio się u mnie jeszcze dzieje? <clears throat> A no, ostatnio zacząłem grać w Minecrafta. W końcu. Niektórzy się cieszą z tego powodu. Bo zacząłem grać głównie to, że byłem ciekawy, jaka to jest gra, ten Minecraft cały. Wszyscy mówili, że bardzo fajna, o kurde, zagraj sobie w nią. 10 osób mi się chyba pytało, czy gram w to. I oczywiście przestałem grać w Mass Effect. I nie zakończyłem Wiedźmina drugiego. <laughs> Boziu. A byłem już przy samym końcu w Wiedźminie. Byłem na ścieżce tego Iorwetha. Kurde, łap się.
Przy walce ze smokiem moja gra się zakończyła. A w Mass Effectie to jak już wypłynąłem. <laughs> Odleciałem z tej cytadeli do jakiegoś innego miejsca. Nie jestem szczęśliwy, co prawda, ale nie chce mi się przechodzić ponownie. Nie, tam jest skarb. Ponownie tych gier. No, może bym mógł ściągnąć save, ale nieważne. Tutaj jest ostatni z tych kamyczków. Widzicie, tu jest jeszcze miejsce na jeden z takich kamyków, bo te kamyki mocy Helheimu czy coś takiego były na takich właśnie postumentach. Z pewnością to miejsce było dla tego kamienia, który był na zewnątrz. I teraz możemy włożyć te kamyczki. Widzę, jeszcze są dwa rekiny żywe. A tutaj się je wkłada. Ogólnie nie lubię tego levelu. To znaczy, nie lubię pierwszej części tego levelu, czyli tej pierwszej. Pływania po morzu. Ciekawe już się robi w samym Helheimie. Herbatka mi się skończyła. I czym ja popiję kanapkę? <laughs> Okej. I teraz ponownie podciągamy takie coś. Cosie. I otwieramy bramę do tego Helheimu. <clears throat> Nie no, nie będę jadł tej kanapki, bo jest strasznie sucha, a nie mam już czym popić. A jeszcze troszeczkę zostało, no.
<clears throat> No okej. O kurde. Ja chciałem teraz coś powiedzieć, ty... Wredny... No. Ciekawi mnie, czy ten Helheim ktoś zatopił celowo, czy oni zbudowali go tak pod wodą. No z pewnością się o tym nie dowiemy, ale chyba gdzieś o tym pisało. Czemu on jest pod wodą. Aha, i to jest taki labirynt, coś podobnego, co było na wyspie Jan Mayen. Kombinacja to jest taka. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. I tak. Płyniemy prosto. Ogólnie jest chyba on bezpieczniejszym labiryntem niż ten labirynt, co był... Kurde. Co był na wyspie Jan Mayen. Prawo. Lewo. A dlaczego? Bo nie ma tutaj tych trali. No ale wkrótce już spotkamy te wielkie traliska. Powiedziałem traliska, nie troliska. Nie wiem. No oczywiście, jeśli ktoś zbiera sekrety, skarby i inne takie pierdółki, to może sobie tutaj popływać. Teraz było prawo. I poszukać ich. My nie zbieramy, więc nie musimy się czym przejmować. Teraz tędy. No i zakończyliśmy dokładnie pływanie. Widzicie, tu jest już koniec wody. Aha, i chciałbym was prosić teraz, żebyście zwrócili uwagę na tą salę wielką. A teraz będzie filmik. To po filmiku, żebyście zwrócili.
Okej. Teraz zwróćcie uwagę na tą salę. Spójrzcie, to jest normalnie jak Atlantyda z Tomb Raider Anniversary. To jest po prostu kopia Atlantydy. Zamknijcie się, ja teraz mówię. <laughs> Trale wielkie. No, powiedziałem trole? Nie wiem. <laughs> Czemu mam właśnie takie, że boję się, że powiedziałem trole na te trale? Bo właśnie na wyspie Jan Mayen było coś takiego jak młot trolla. I wszyscy się z to śmiali. Okej, <laughs> nieważne. No, po prostu kopia Atlantydy. No, całkowita. No dobra. Mamy dwie drogi dojścia do... Tam. Dwie drogi dojścia tam mamy. I oczywiście widzicie, są nasi przyjaciele z wyspy Jan Mayen. Coś mi się wydaje, że głośno jest. Nie, tutaj to się sprawdza. No, pewnie jest głośno. Ustawienie głośności. Nie. Czemu mi się tak wydaje, że jest głośno? Dobra, nieważne. To idziemy. O! O kurde. No to jest właśnie też głupie, bo Lara skacze tam, gdzie ona chce, a nie tam, gdzie my chcemy. Dobra, nieważne. Zmieńmy tą broń. Również moglibyśmy zrobić, schodząc tutaj na ten kamień, na którym jest ten pal. Co to? O, webtora. <laughs> Ale latają te łby. I skoczyć tam, później tam, tam i tam. Ja się troszeczkę boję, bo te trale potrafią nas ochlapać. Wynoś się.
Aha, jak zobaczycie, jak zabijemy thralla młotem Tora, to on od razu zdycha. Dobra. Czekajcie, coś tutaj było. Nie, tam jest przejście, czyli tutaj to było. O, łeb thralla zawisnął. Dobra, idziemy. Nie! Nie! Wynoś się! Kurde, jak się wystraszyłem, że już spadniemy. Tam są skarby, widzę. Dobra, idziemy. Idź, Lara, idź. Że też ty nie jesteś taka jak książę, on w ogóle się nie boi chodzenia po takich <clears throat> rurach czy... O kurde. Belkach. Dobra, kolejny fail. Zupełnie zapomniałem, że na ten kamień jeszcze mamy wejść. No trudno. Mówiłem, że ja nie lubię jak... No tak mogę? Nie mogę, widzę, zrobić tego potężnego uderzenia tej rurze. Mówiłem, że jak dniemy, to zmieniamy się broń, nie? Skacz tu. Teraz tu. Szybko, bo nie chcę, żeby jakiś thrall nas ochlapał. O, pojawiły się. Najlepiej zabijać je od razu, chociaż możemy też je ignorować i iść przed siebie. Chodźcie tutaj. Chociaż widzicie te długie uderzenia, te potężne takie, to tym małym thrallom mniej życia zabiera. O, no właśnie tak mieliśmy tutaj zrobić, zapomniałem o tym.
Jeszcze mały luk na tą salę. No całkowita kopia Atlantydy z Tomb Raider Anniversary. Tak samo tam było. Tylko zamiast Aetru była lawa. Tutaj mamy chyba te węże Midgardu, jeśli się nie mylę. Okej. I tam mamy tą bramę do Helheimu chyba. Okej, dobra. Ile mi się... Midgardzil. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta. No ale dobra. Kroczymy dalej. Mogłabyś wyjąć ten młot Tora. Bo tutaj mieć ten młot od razu przy sobie. Gdyż tutaj będzie dużo tych trali. Atakuj. Z pewnością tutaj bez młota Tora byłoby niezbyt przyjemnie. Sio. Widzę na te trale Yeti. To dwa ataki młotem Tora działają. Na te mniejsze to jeden. No, bez młota Tora to byłoby tutaj problem. O, widzicie, ile ich tu jest? Chyba 10 tych wielkich trali i 50, bo nawet 100 tych mniejszych. Niezła rozruba. Okej. Idziemy dalej. O, jeszcze, no. Bez przesady. Skacz do tyłu, Lara.
Koniec? No, dużo ich jest. Tych martwych ciałek. Możemy kopać? Nie możemy kopać tych główek. Szkoda. O, dobra. Idziemy. Przed siebie. Do mamusi! Haha, no już tu jest.
Mother? Mother, it's me. It's Lara.
No niestety mamusia przeszła metamorfozę.
No, no, no. My mother is dead. My mother is dead. My mother died a long time ago. You're not my mother.
I've lived many times longer than your entire civilization, and I've never seen such delicious irony. When I heard what happened to the wife of the great Richard Croft, I knew I could set him on a desperate quest to find what I desired most. Then he betrayed me in Thailand, and for that I killed him myself. But when you showed up with Thor's gauntlet, I knew I could send you off in your father's footsteps, confident they would lead us to this very spot.
You seem to have forgotten what I would be holding.
When I made this creature for Amanda, she had no idea that my true purpose was to have the means to destroy you at this very moment. The two of you never suspected that you were mere actors in my play. And so it ends. Now, if you'll excuse me, I have a serpent to raise.
Amanda! Trust me, I wanted to let it finish you off, but the Midgard Serpent will tear the world apart, and only Thor's hammer can stop it. Go! I'll hold them off.
No mogę tutaj zaspoilerować, że Znaczy dopelka nie wpadła do Eitru, tylko spadła na półkę skalną i pojawia się w dwóch dodatkowych levelach, mianowicie Lara's Shadow i jeszcze jeden jakiś był, tylko nie pamiętam nazwy. Chyba jeszcze w jednym można nią grać. Tak więc mówię, dopelka nie zginęła i pojawia się w tych dwóch dodatkowych levelach. Okej, lecimy uratować świat. Chyba że wszyscy <laughs> chcą zostać tralami. Ale nie wydaje mi się. A tam mamy na tle. Widzicie? Niezbyt fajnie ją zrobili. Mogli ją zrobić jakoś Kurde. Wiecie, że mogłyby poruszać skrzydłami, coś rękami robić, a nie taką zawieszoną w powietrzu. Kurde, nic nie robiącą. To idziemy ratować świat.